Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Sanktuarium dwa, bitwa z końca gry. Brzmi jak tytuł jakiegoś filmu klasy C, ale to jest nazwa zestawu na licencji Marvela. A żeby wejść w posiadanie tego zestawu, trzeba zapłacić sto osiemdziesiąt złotych katalogowo i na razie chyba taniej się go nie kupi, bo to jest ekskluzyw jak na ten moment i w środku znajdziemy trzysta dwadzieścia dwa elementy. Kapitan Marvel, Iron Man i Thanos w wersji takiej miniaturowej tutaj się pojawia, to nie jest Big Fig. Szczerze mówiąc, to tak drogawo to wychodzi jak za te trzysta parę elementów. A czy statek jest fajny? Nie wiem, na ten moment to tak wygląda średnio. Może jak go złożę, to będzie wyglądał ciekawiej. Bardzo dużo miotaczy groszków tutaj jest, chyba sześć się naliczyłem, więc będziemy zaraz to wszystko sobie odpakowywać, chociaż figurki tutaj robią robotę, bo dostajemy krótkowłosą Kapitan Marvel, dostajemy też Ironmana, który zakłada sobie rękawice na rękę i mówi I am Iron Man, no bo to jest właśnie z tych scen. Dobra, nie będę przeciągał. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda, bo sam jestem zainteresowany i tak lukam sobie tutaj na ten statek i mnie to ciekawi, więc nie będę dłużej pozostawał ciekawski, bo idę otworzyć pudełko. Ej, ale serio, no drogawy jest ten zestaw, za trzysta parę elementów, prawie dwie stówy katalogowo i jak na razie ekskluzyw, nie wiadomo na ile. Fajnie, że Iron Man jest w uchylanym hełmie, bo mimo wszystko to bardzo lubię, ale tak na pierwszy rzut oka to statek wygląda tak średnio. Nie na sto osiemdziesiąt złotych, ale może trochę przesadzam. Z tyłu oczywiście możemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tutaj, tak jak mówiłem, miotacze groszków w sześciu sztukach. Tutaj mamy też dźwiganą tą taką klapkę, gdzie siedzi w środku Thanos, a tu widzimy figurki w jednym ujęciu. O, no i to tyle. Otwórzmy w takim razie karton. Wysypmy sobie zawartość i tak, jeśli chodzi o naklejki, no to mamy tutaj po prostu kilka elementów, które mają nam uatrakcyjnić oczywiście te kwestie wizualne i tutaj chyba może to jest fragment jakiegoś komputera pokładowego. Worki ponumerowane do trójki plus oddzielny woreczek z tymi efektami komiksowych wystrzałów i wybuchów. No i jeśli chodzi o instrukcję, to tutaj tak szczerze mówiąc całkiem ładnie to jest wkomponowane w tło. Tylko że to tło wygląda jak góra przeznaczenia, więc jak gdzieś tam z tyłu zobaczycie Froda i Golluma, to się nie zdziwcie. O, tutaj mamy oczywiście to pokazane już po złożeniu. Jest prezentacja pozostałych aktualnych zestawów z Marvela. To co? Ja idę składać i zaraz Sanktuarium dwa wyląduje tutaj w całości. Statek wylądował, oczywiście zaraz będziemy oglądać konstrukcję, choć co prawda, powiem szczerze, mnie ona jakoś tak bardzo mocno nie przekonuje, ale minifigurki zdecydowanie wypadają na plus. Im oczywiście poświęcimy oddzielny fragment recenzji, więc najpierw zobaczmy, jak prezentuje się główna konstrukcja, która tutaj się pojawiła.
Oprócz statku mamy jeszcze jedną małą konstrukcję, taką podstawkę na rękawice nieskończoności. Możecie ją założyć Tonemu Starkowi, ale możecie i Thanosowi, bo pamiętajcie, że jeśli chodzi o doktora Strange'a, który przewidział, ile było opcji zakończenia tych wszystkich przygód, no to Avengersi raczej nie mieli ich zbyt wiele, tych szans, bo Thanos z reguły wygrywał i to on wymazywał połowę istnień, więc jak chcecie, możecie to zrobić jeszcze raz, bo czemu nie? No ale dobra, jeśli chodzi o statek, skrzydła są zrobione z takich jakby dwóch poziomów, te dolne są dźwignięte do góry i ruchome są tylko lotki z jednej i z drugiej strony, górna część już tutaj spina się bezpośrednio z kokpitem. No i co do samego wyglądu, mamy tutaj aż sześć miotaczy groszków. Ja też te groszki zamontowałem podwójnie, z tego względu, żeby one się po prostu nie pogubiły. Ja ich nie używam do strzelania, więc też żeby to wszystko było zgodne z instrukcją, one po prostu są razy dwa, docelowo powinny być razy jeden. Pojawiają się tutaj też naklejki, które myślę, że są akurat całkiem sensownym ozdobnikiem, bo dzięki nim statek nie wygląda tak płasko. Tutaj dostaje jakieś takie, powiedzmy, pseudo uwypuklenia, które oczywiście nadal są w dwa D, ale mimo wszystko wygląda to dzięki temu lepiej. Dźwigamy sobie włas, zaglądamy do środka, no i jest tutaj taka niewielka kabina pilota, jest jakiś komputer, nawet nie ma jakichś dźwigni, wajch i tak dalej. Szkoda, wygląda to dość biednie. No i kiedy postawi-, postawimy sobie tutaj Thanosa, no to okej, spoko, tylko on nawet przez to <laughs> nic nie widzi, bo to nie są żadne szybki. Zakładam, że oczywiście od środka mamy jakieś takie powierzchnie, które mogą być transparentne, kiedy włączymy jakieś zaawansowane kosmiczne technologie, ale do tego musimy już użyć wyobraźni. Statek z tyłu wygląda w ten sposób i on w ogóle kojarzy mi się z jakimś takim ptakiem. I tak, tutaj mamy kolejne naklejki, które znowu wzbogacają jego wygląd, bo bez nich wyglądałby dość płasko i nudno. Zakładam też, że w tym miejscu możemy sobie zamocować broń Thanosa, żeby oczywiście ona się gdzieś tam nam nie poniewierała. No i jeśli chodzi o jeszcze jeden taki włas, to możemy sobie opuścić to w tym miejscu i Thanos po wylądowaniu statku może tak dumnie sobie z niego wyjść. Tyle, że ten włas nawet nie jest spięty jakąś dodatkową płytką, więc przez to to też wygląda tak dość mocno średnio. Tutaj też mamy jakieś uchwyty i co do tego można zaczepić, szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia. Możemy na przykład zaczepić te elementy akcji i wtedy to czy coś nam daje? No tak średnio bym powiedział. Trochę mam wrażenie, że w ogóle ten statek jest zrobiony tak jakby na siłę i dodatkowo zestaw został ekskluzywem, też nie wiem czy na zawsze, czy na jakiś czas, ale okej, dla figurek na pewno warto. Dla samej konstrukcji uważam, że lepiej po prostu jest ten statek rozmontować, dlatego że te wszystkie tanowe elementy przydadzą Wam się choćby do budowania jakichś takich formacji skalnych w tym właśnie kolorze.
Statek statkiem, jednym będzie się podobał mniej, drugim bardziej, ale minifigurki raczej spodobają się wszystkim. Zacznę może od Ironmana. Znowu pojawia nam się tutaj uchylny hełm. Możemy sobie oczywiście też obrócić głowę Ironmana i wtedy wygląda to w ten sposób, w takim pełnym boju, naprawdę spoko. No i oczywiście są też te wszystkie elementy, które mają Iron Manowi dodawać takich elementów akcji. A jeśli znudzi wam się taki wygląd, mamy też oczywiście w zestawie włoski, no i wtedy Tony Stark ma na sobie ten nano kombinezon i dalej może oczywiście tutaj uprawiać te wszystkie swoje komiksowe fiu bździu. Co do samego wyglądu zbroi, jest ok, ale wydaje mi się, że też były już ciekawsze w zbroje, po prostu jest ich na tyle dużo, że każdy pewnie znajdzie coś dla siebie. W przypadku Kapitan Marvel mamy tutaj taki wygląd już w krótkich włosach, no i tak szczerze mówiąc, ona troszeczkę kojarzy mi się z Brienne Startu z gry o Tron. Mamy też alternatywną buźkę, która jest taka zdecydowanie mniej bojowo nastawiona i znowu cała masa tych wszystkich elementów akcji. Gdybyście chcieli mieć ich więcej, to też w zapasie znajdziecie ich oczywiście trochę, więc znowu możemy pododawać jej te wszystkie strzałki, elementy wybuchów, jakichś takich tarcz energetycznych i tak dalej. A co do Thanosa, e, chyba mimo wszystko wolę te jego większe wersje, ale tutaj buźka zadrukowana jest tylko z jednej strony, hełm doskonale znamy, on nawet pojawiał się w innym kolorze w Hidden Side. No a tutaj mamy też zrobioną tą broń, która jest przy pomocy miecza świetlnego, czy właściwie uchwytu do miecza świetlnego, dwóch groszków i dwóch mieczy Uruk-hai. Za to na pewno bardzo dobrze wygląda jego zbroja, jest bogato zdobiona, jest ładnie ozłocona, no i oczywiście, jak widać, tutaj ręce są w tym jego naturalnym kolorze ciała. Naprawdę świetne minifigurki, które wypadają o wiele lepiej niż statek. Dla kogo jest ten zestaw? Zdecydowanie dla osób, które po prostu mają kompletnego bzika na punkcie marvelowskiej Infinity Sagi. No bo jeśli chcecie zdobyć minifigurkę Thanosa, możecie o wiele taniej kupić jego mecha. Jeśli chcecie mieć Kapitan Marvel, jakiś czas temu pojawiła się w gazetce, a Iron Man pojawia się w tylu zestawach, że możecie tutaj wybierać do woli. No jeśli chodzi o sam statek, mnie osobiście bardzo mocno nie przekonał. Uważam, że po prostu lepiej jest go rozłożyć, bo okej, fajnie, że jest, ale to nie jest konstrukcja, która po prostu urywa tyłek. Już wydaje mi się, że jeśli chodzi o zestawy z Marvela, były zdecydowanie lepsze konstrukcje co do statków kosmicznych, więc możecie śmiało odpuścić. Chyba że chcecie zebrać wszystkie zestawy, oczywiście nawiązujące do Infinity Sagi, to wtedy ten zakup jest obowiązkowy. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!